Pana nie nagrywać? A, pani mi może pogadać. Pokażę. Gdzie jest zakaz? A zaraz panu pokażemy. Minutka. Nie, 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 nie. Ja pani nie nagrywam, absolutnie. Dlaczego? To pan może prosić. Ja się z tym zgadzam, tak, pan może prosić. Artykuł, jaki nie Dobrze. Bo pan nie ucieka? Ja, nie, ja absolutnie nie uciekam, proszę panią. To są osoby... bardzo posłusznione. Ja? ja pana nie nagrywam. Ja ale... nagrywam tamtych. Dobrze, bardzo bym prosił, żeby pan nie nagrywał. Ja wiem, że bym pan bardzo prosił, ale to jest szpital dla ludzi w Polsce. Dobrze, no ale... Proszę panią, wy płacicie za to podatki, ja czekam rok na, do lekarza, a pani ile czeka? No, także do widzenia. A, pokaż flagę, Jaką masz piękną na ramieniu. Nie interesuje mnie to. Nie jesteś Polką. Jestem Nie interesuje mnie to, proszę panią. W ogóle mnie nie interesuje. Bo się mogę nagrywać. A kim pani jest, że mi pani zakazuje? Kim pani jest w ogóle? Proszę panią, kim pani jest, żeby pani mi zakazywać zazwano, nagrywanie. No, kim pani jest? Słucham. Słucham. No, nie, Słucham. Ja, nie masz prawa nagrywać. Co to... Głośniej. Dzwoń! Zazwano, Dzwoń! Dzwoń! Zazwano, zazwano. Dzwoń. Zazwano. Jeszcze mi Ukrainka będzie mówić, co mi wolno w moim kraju. Jestem obywatelką, ja, Ale jesteś Ukrainką ja Jestem obywatelką Polski. No i kogo to obchodzi? O, jeszcze mnie wyganiasz, tak? To mam się wyprowadzić w ogóle z kraju, tak? Tak? Mam się wyprowadzić z kraju? No. nie powiem, że No to proszę nie nagrywać. Mogę nagrywać, proszę pana i nikt mi nie zabroni no. Po co? Żeby ludzie zobaczyli co się dzieje. Ja rok czekam na wizytę u lekarza. No. Ale to są osoby niepubliczne i one nie wyrażają zgody na to, żeby pan to nagrywał. Oni se mogą nie wyrażać w swoim kraju, Dobrze, proszę pana. Ale ja jestem obywatelem polskim, jestem żołnierzem polskiego. I nie widzę to... w ogóle żadnych oznaczeń na, na pana uraniu. Dobrze. Proszę, no. żeby pan tego nie nagrywał. To prosić pan może, jak już mówiłem. Może pan oczywiście prosić. I ja terenu, przyjąłem do wiadomości. Tego terenu. Ja przyjąłem do wiadomości, że pan prosił. Wystarczy, będziecie gwiazdami.